Czy się zabarykadowali?
Tu, tu wodę chyba trzeba iść znowu.
O.
Charger leci.
O. Wow! Coach w powietrzu! <laughs> Albo tą drogą może trzeba iść. Tutaj. Nie wiem. Pełno trupów.
Hey, the village is this way.
O! Znowu ten dziwny boomer.
No.
Hello? Hello? Swamp people, are you there?
Au!
Co to?
Znowu mi się pojawiają te dziwne dźwięki steamowe. Nie wiem, co to jest.
O.
<laughs> Dobra, koniec.
Ten twój, ten twój spaw dwanaście tu jest.
Tak? <laughs>
Hmm.
A, dobra, znowu na ostatnim miejscu. <laughs> Masakra. Zabójca tanków. Yeah, drugie miejsce. No. Wcytuj się szybciej. <laughs> A, teraz mamy jakieś slumsy w ogóle.
O.
Mm, specjalne zarażone cztery chyba.
Damn it, the swamp people are zombies. Oh, zombie swamp people, I'm sorry.
A, gdzie jest? O! Moja ukochana broń w tej grze.
Gotta shoot you.
Co mówiłaś, bo mi przerwało?
Że moja ukochana broń w grze. <laughs>
A.
O, nikt nie chce wziąć apteczki. Nick, weź apteczkę. Nick! Bo cię zbiję.
Bo, bo ty, bo ty to debile.
Kurde. No nie chcę wziąć tej apteczki. Ej, no może ktoś ją weźmie. A. Dobra, nieważne. <laughs> Mm, da się tu coś ustrzelić. A, trochę za daleko. Dobra, otwieramy?
No.
Ała. <laughs> Dobra. Ała. Uwaga, strzelam w jakiś kanister. O, dostałam coś.
Co zostało?
O, my, myślałam, że kurde to będzie ogniem, a to nie jest ogniem, nie jest ogniem. To był jakiś z gazem pewnie. Bir. Piwo! Yeah! Dawać piwo. Puste półki. Kurde, co to za sklep? O, coach ginie. <laughs>
Time to leave this ridge.
Jakieś leżące zombie.
Pi... No bier te pilsy.
I got these pills.
Pilsy jakieś mam. Uuu. Ło! Jest, chociaż raz zabiłam Chargera. <laughs>
To ciekawe, bo ja większość z niego strzelałem. <laughs>
No to tak samo jak ja strzelam za niektórych specjalnych zarażonych, to też tak. Więcej strzelam, a i tak zalicza się komuś innemu. Kurde, znowu umieram. Ja to mam pecha. <laughs> O, o, coś słyszę. Boomera chyba. Gdzieś żyga. Mm. Tam jest kładka. Jakiś mostek. Mm. Kurde, nie wiem, gdzie mam iść. <laughs> Ło, Spitter znowu. I Smoker! Cholera, wciągnął mnie. Ojej, ojej, ojej. No, spadać zombie. Kurde, wredne zombie. Czekajcie, muszę się uleczyć <laughs> znowu.
I have to heal.
A, sakra.
Better now.
A.
Ty już i pilsy i apteczkę wykorzystałeś.
No. <laughs> Ja mówię, ja to jestem... Kurde.
To zgaś tą latarkę, to one tak nie będą lecieć do ciebie, bo jest wystarczająco jasno, że nie musisz jej używać.
A, a ja lubię latarkę. <laughs> No dobra. O, czekaj, patelnia kolejna. O, pilsy. Fajnie. O, tam coś... Ło.
Shoot the mudmen!
Kurde. No, skąd on się wziął, kurczę? Ten hunter. Z podziemi mi wyrósł.
No. Raczej, a tutaj raczej z wody. <laughs>
No, <laughs> możliwe. Oj, Jezus Maria, nie straszcie mnie. Co tam? Je, tam jest witch. Kurde, ja tam nie podchodzę. Idziesz zabić witch? Witch? Ła, przestraszyłeś.
Może nie, nie.
<laughs> No, ja chcę...
Cholera, nie udało się. Myślałem, że się tą bronią uda, cholera.
No, to trzeba, kurczę, nieźle wyczuć moment z tym. Jezu, to są te topielce, wiedziałam. Bo... Gdzie teraz? Yy, nie wiem. <laughs>
Gdzie jesteście?
Tu, tu, tu. O, o. Znowu mamy jakiś przycisk na hordę.
Gdzie?
Tu jest jakiś lewarek.
A.
Hmm, hmm. <laughs> Nie wiem, jesteśmy gotowi?
No ja tak.
No dobra, no to... No, no.
Get ready, I'm lowering the bridge.
Au, kurde, przycięło mi teraz.
No, strzelaj we mnie nich.
Jestem na mostku.
No fajnie, tu nas nie dostaną. <laughs>
No nie wiem, bo one się lubią wspinać. <laughs> Kurde, tak ciężko do nich strzelać, jak one tak... Auć! Smoker mnie ciągnie. Kurde. Pomocy. Pomoc. No. Eee. Kurde, muszę tam wleźć jeszcze raz. Eee. Gdzie teraz?
Nie wiem. Idę przed siebie.
Pełno zombie tu jest. A! Ło! Ratunku. O Boże. Nie no. <laughs> Nie mogę się stąd ruszyć w ogóle. To, dobra, skończyła mi się amunicja. <laughs> Teraz już tylko patelnia.
O. To szybko ci się skończyła.
O nie, Hunter tam jest. Ja tam nie idę, bo on mnie zabije.
No i...
Jeszcze coś tam idzie. Kurde.
Hunter, Huntera już nie ma. A te topielce to pełzają, kurde, tak jak jokeje.
<laughs> No. O kurde. Ło.
Tu masz bronię.
O. A co to jest? O, Kałasznikow. O, i to, to jest fajne. Też to lubię. Nie wiem, co to jest.
M szesnaście.
Aha, dzięki. <laughs> Jesteś moją skarbnicą wiedzy na temat broni. <laughs> Um, au, zacięłam się. Wow! Jezus.
E, to był kurde.
A, gdzie poszedłeś?
Do kibla? <laughs>
<laughs> Okej. Okay. Ten. <laughs> Nie zostawiaj mnie samej. <laughs> Ojej. Czekaj, bo my chyba tam musimy iść. Bo tam widziałam jakieś kładki.
Ja nie wiem.
<laughs> Ja też nie wiem.
O, tu są też jakieś kładki.
Ale tu też widzę kładki. <laughs> O, i tu jest...
My doszliśmy do tego
Czekaj, może to jest... O, witch! Kurde, nie, ja tam nie podchodzę. Ja ją zostawiam w spokoju. O, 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 o.
safe house.
Czekaj, bo mi witch tutaj się przestraszyła chyba.
Kurde.
Okej. <laughs> Na ciebie znowu poleciała. <laughs>
Bo myślę, mówi, że przestraszyła, to dlaczego nie strzelać, żeby ci pomóc, kurde.
No, ale jednak się pomyliłam, bo ona tak wstała i ja nie wiem właśnie, w tym momencie jeszcze chyba nie jest przestraszona, tylko tak mi się jakoś myli.
A jakim cudem jak ona ino powali, to zaraz tyle życia bierze?
No, ona jest najsilniejsza chyba w ogóle z wszystkich tych zombiaków specjalnych, tak mi się zdaje.
W sumie
Albo tank naj, najmocniejszy.
tak jest się najsilniejszy według mnie.
A może Witch najwięcej obrażeń zadaje? Nie wiem.
Zresztą mówiłem ci jakiś czas temu, że na ekspercie Witch momentalnie zabiła, nie powala, nie?
No.
<laughs>
<laughs> Witch. Witch, witch. Teraz mamy plantację na bagnach. <laughs>
To gdzie ci to pisze, okej, co teraz?
Wczytywanie. Bagienna gorączka, cztery plantacje.
Aha. To
<laughs>
specjalnie zarażonych cztery.
A ja znowu dwa tylko.
<laughs>
<laughs> Ogólna sprawność. Ale coś się dłużej wczytuje, bo już jest drugi raz to samo.
No.
O, jest. F P S-y spadły przez chwilę. <laughs> Mam czterdzieści procent zdrowia.
I osiemdziesiąt.
O, znowu ten.
Coach nie wziął apteczki. <laughs>
Kto?
Coach nie wziął apteczki.
Czekaj, to może uda się, że tak powiem, uleczyć i zabrać jego apteczkę. Niech tylko się po nią nie wraca. O, udało się. Ha! <laughs> Dobra, możemy iść chyba. Bo słoneczko wzeszło nad bagnami.
Mm. Szczerze mówiąc, to nie są te bagna takie straszne, jak sobie wyobrażałem i myślałem.
Yy, znaczy, no dla mnie są <laughs> trochę straszne, ale jak gram z tobą, to jakoś mniej się boję. <laughs> No kurde. A! Zerwało mi połączenie. Przez chwilę.
No mi też tak parę razy robiło.
Kurde, dziwne, ale mi pierwszy raz. A dobra, nieważne. A, pełno zombie. Macie zombiaki. Nafaszeruję was ołowiem. No kurde. Hmm. O, zatrzymałam się na krzakach.
Tu jest granat.
Wow! O kurde! <laughs> Hunter wszystko na mnie pluje. Spitter, nie, w ogóle masakra. <laughs>
Tu jest granatnik, jakbyś chciała.
To? Na co patrzę?
No.
Co to jest?
No.
Pierwszy raz widzę.
Granatnik tak, takimi rakietami strzela.
Wow! Ale zajebiste. <laughs> Czekaj.
No wiesz, to jest powolna broń i jak blisko siebie strzelisz, to i ciebie rani.
No, domyślam się. Wow, ale wysadziłam tego zombiaka. <laughs>
A ile można...
Naboi jest teraz trzydzieści dziewięć. No to było chyba czterdzieści.
To czterdzieści jeden, bo dwa razy strzeliłeś.
No może. <laughs> E, dobra. Wow! Tam jest Spitter w ogóle.
Żaj zabiłem Spittera. <laughs>
No. Tam na górze widziałam amunicję na dachu tego czegoś. A, dobra, może na razie patelnią, żeby się, siebie nie wysadzić przy okazji. <laughs> O, siekierka. O, to może siekierka.